Drugi dzień świąt Wielkiej Nocy, 6 kwietnia, poniedziałek. Dariusz Nowakowski, witam Państwa i zapraszam na Teleskop. Wielu z nas jeszcze przy świątecznych stołach, niektórzy w pracy, a niektórzy za kierownicą, wracający do domów po krótkim wypoczynku albo pobycie u najbliższych. Właśnie dziś, późnym popołudniem i wieczorem na drogach pojawi się więcej policyjnych patroli, które przede wszystkim sprawdzać będą trzeźwość i prędkość kierujących. Urszula Łaszyńska na jednej z dróg wjazdowych do Poznania. Ulu, witaj. Jest spokojnie, jest bezpiecznie?
Tak, nawet zdecydowanie tak. Można powiedzieć, że jest spokojnie i bezpiecznie. Policjanci nawet twierdzą, że to jeden z najbezpieczniejszych świątecznych weekendów wielkanocnych ostatnich lat. W naszym regionie doszło od piątku do dzisiaj do 8 wypadków. Zginęła w nich jedna osoba, a policjanci zatrzymali w sumie 110 nietrzeźwych kierowców. To, co widać teraz za moimi plecami, to właśnie ta specjalna świąteczna akcja powroty, akcja policjantów. Jeszcze przed momentem wyrywkowo kontrolowali oni trzeźwość kierowców, którzy od strony północy wjeżdżają do Poznania, ale zapowiadają już, że będą takie momenty, gdzie będą sprawdzać i kontrolować tą trzeźwość u wszystkich kierowców. No i tak jak mówiłam przed chwilą, na razie wjeżdża się dobrze, nie ma specjalnych korków, nie trzeba jakoś specjalnie też zwalniać, ani na drogach wjazdowych do Poznania, ani na innych drogach powiatowych i wojewódzkich w naszym regionie nie tworzą się korki, jeździ się dobrze i spokojnie.
A wszystkie te kontrole pod czujnym okiem naczelnika poznańskiej drogówki, jak zapewne Państwo widzieliście. Urszula Łaszyńska, jedna z dróg wjazdowych do Poznania. Ulu, bardzo dziękuję. Do usłyszenia w kolejnych teleskopach. Poniedziałek Wielkanocny to w Polsce drugi dzień świętowania i dzień wolny od pracy. Nie wszyscy wiedzą jednak, że to tradycja właśnie naszego kraju. Nie wszędzie katolicy obchodzą drugi dzień świąt tak uroczyście. Skąd ten zwyczaj się wziął u nas, o tym ksiądz Tadeusz Magas.
W historii zbawienia Wielki Piątek i niedziela i poranek wielkanocny najważniejsze wydarzenia w dziejach świata. I liturgia Kościoła obejmuje teraz oktawę Wielkanocy. To tak jakby Kościół każdego dnia przez te 8 dni przeżywał poranek wielkanocny. Ale liturgia Kościoła to rozciąga na 50 dni. Oczywiście z tej racji ludzkiej to nie jest możliwe przeżywać 50 dni przeżywać tak jak niedzielę wielkanocną. Ale w naszej mądrości, mądrości naszych ojców, te dwa pierwsze dni, i niedziela, i poniedziałek, są podkreśleniem, że te święta są bardzo wielkie, ważne. Te święta kościelne, one mają też ogromną wartość w wymiarze Takim społecznym, w czasach pańszczyźnianych, trudno było jakoś tak znaleźć jakąś motywację, żeby były dni wolne. Kościół, ustanawiając święta kościelne, czynił ten dzień wolny. W czasach Jagiellonów to było 3 dni, takie właśnie, takie świętowanie jak niedziela, poniedziałek i wtorek wielkanocny. Bardzo ważne wydarzenia.
Tego dnia, jak na lany poniedziałek przystało, nikt i nic nie powinno być suche. W Sulisławicach pod Kaliszem za oblewanie biorą się sami strażacy. Najpierw ze strażackiego węża polewają domy, a później już z mniejszymi sikawkami odwiedzają ich mieszkańców. Jak to wygląda, o tym Krzysztof Skrzypek.
Lany poniedziałek w Sulisławicach pod Kaliszem obchodzony jest wyjątkowo na mokro. Od niepamiętnych czasów wodą leją tam strażacy.
Ten drugi dzień świąt Śmigus Dyngus był wykorzystywany właśnie po to, żeby odwiedzać gospodarzy, po to, żeby właśnie polewać domostwa wodą, co miało właśnie sprzyjać temu, żeby chronić to przed pożarami nasze budynki.
Polewanie ma też chronić przed innymi nieszczęściami i jest swoistym strażackim błogosławieństwem. W tym roku plany ochotnikom pokrzyżowała nieco awaria sprzętu.
Pompa nam odmówiła posłuszeństwa. Widzieliście Państwo, próbowaliśmy ją zreanimować raz. Chwileczkę to popracowało. Niestety awaria wygląda na tak poważną, że po prostu w dniu dzisiejszym już nie dam rady tej pompy naprawić.
Polewanie domów ze strażackiego węża to nie jedyna rzecz, jaką robią strażacy w wielkanocny poniedziałek. Tuż po obfitym spryskaniu odwiedzają mieszkańców z życzeniami.
Świąt Wielkanocnych od OSP Sulisławice.
Dziękujemy bardzo.
Domownicy też są polewani, ale już nie tak obficie i nie wodą, a perfumami.
Perfumy to jednak jest takie troszeczkę urozmaicenie i po prostu no każdy jest zadowolony. Ma dodatkowy zapach strażacki.
Mieszkańcy Sulisławic nie wyobrażają sobie, by na Wielkanoc strażaków mogło zabraknąć.
Jak długo straż jest, tak długo ta tradycja jest i po prostu mieszkańcy czekają na odwiedziny strażaków, na polanie wodą.
Od lat, jak no pamiętam, zawsze straż nas odwiedzała. Nie tylko tutaj przychodzą, ale i w pierwsze święto stoją w kościele, spełnią wartę przy grobie pańskim w sobotę. Jest bardzo uroczyście.
Strażacy obiecują, że sprzętowe komplikacje nadrobią za rok i domy, które ostały się suche, poleją 2 razy mocniej niż zwykle.
W Poznaniu ponowne wybory prezydenta miasta. Tym razem zorganizowali je studenci Wydziału Politologii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Podzielili rolę jak w życiu i kampania trwa w najlepsze. O szczegółach Karolina Słotwińska-Lisiak.
Nazywam się Ola Sulikowska. Jestem kandydatką na stanowisko prezydenta miasta Poznania.
Kampania powoli nabiera rumieńców. Kandydaci na prezydenta produkują klipy wyborcze, rozdają ulotki i wieszają plakaty. Mogą w tym liczyć na wsparcie sztabów.
Przygotowaliśmy stronę wizualną, taką oprawę graficzną naszej kandydatki. Powstały już plakaty, niedługo zawiśnie tutaj na naszym wydziale baner. Też przygotowałem klip krótki, który niedługo opublikujemy w sieci YouTube.
W ten sposób chcą dotrzeć do wyborców, czyli do swoich kolegów, studentów Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa UAM, a ci z zainteresowaniem obserwują kampanię.
Pomysł sam w sobie bardzo interesujący. Uważam, to jest bardzo dobrze promujący nasz wydział. Odnośnie jestem na kierunku zarządzania państwem, więc bardzo mnie to interesuje.
To jest ciekawe doświadczenie zarówno dla studentów, jak i osób, samych organizatorów. Myślę, że również dla włodarzy, gdyż można wyciągnąć z tego jakieś wnioski, być może zastosować pewne rozwiązania w swoich przyszłych kampaniach.
Pomysł wyszedł od samych studentów. Chcieli zdobyć doświadczenia, które mogą się przydać w życiu zawodowym.
Pomysł na symulację kampanii politycznej powstał z chęci wykorzystania wiedzy teoretycznej studentów i połączenia jej z wiedzą, a tak naprawdę z wiedzą praktyczną.
W tej symulacji wyborów studenci mogą przećwiczyć rolę polityków, sztabowców, speców od reklamy czy dziennikarzy. To sztaby decydują o kształcie kampanii. Na razie toczy się spokojnie.
Nie będzie to walka przynajmniej z mojej strony na noże, na sztylety, na śmierć i życie. Nie będę szukała tutaj haków na mojego kontrkandydata, tylko postanowiliśmy toczyć walkę bardzo merytoryczną, opartą na argumenty i tego się będę trzymała.
Osobiście liczę, że w ferworze walki pojawią się emocje. Mam nadzieję, że te emocje nie przysłonią jednak idei, jaką jest przede wszystkim nauczyć się czegoś, zdobyć umiejętności, a nie tylko brutalnie i bezwzględnie rywalizować ze sobą.
A jak będzie, to się dopiero okaże. Do wyborów pozostały 2 miesiące, więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. Karolina Słotwińska-Lisiak, Teleskop.
Spacer, odpoczynek, a może ciąg dalszy ucztowania. Jak spędzać drugi dzień świąt Wielkiej Nocy? Dla płetwonurków i morsów z Poznania odpowiedź jest oczywista. Spotkali się nad Jeziorem Kierskim, by podzielić się jajkiem. Pod wodą, rzecz jasna. Agnieszka Nawrocka.
Świąteczny plusk. To najlepszy sposób na śmigus dyngus, tak przynajmniej twierdzą miłośnicy zimnych kąpieli.
Lubię być poza domem, lubię spotkać ciekawych ludzi, którzy właśnie wolą spacer i być na powietrzu, niż właśnie siedzieć w domu i się objadać.
Dlatego 28 raz w drugi dzień świąt wielkanocnych nurkowie spotkali się nad Jeziorem Kierskim, by podzielić się jajkiem pod wodą.
Wyciągamy automat z ust, wkładamy sobie pyszne jajeczko z keczupem do ust, żujemy, wkładamy automat i oddychamy dalej. Bardzo prosto, można zawsze sobie popić krysztalicznie czystą wodą w naszym jeziorze, która ma temperaturę około 4 stopni.
Wrażenia smakowe są ponoć niezapomniane.
Oczywiście, że tam trochę wody zawsze łyknie się również i to nam zastąpi te dodatki: pieprz, chrzan, majonez.
Świąteczne kalorie postanowili też spalić członkowie klubów Morsa, którzy wzięli udział w biegu z jajem.
Po prostu trzeba wejść do wody, no i biec. Przekonać zimną wodę i obiec w koło oboje, nie obalając się z jajem do góry, żeby się nie poczaskało.
Temperatura powietrza w Poznaniu to kilka stopni, ale zdaniem morsów to tylko zabawa dla podtrzymania tradycji. Dla nich to już koniec sezonu. Jest za ciepło. Agnieszka Nawrocka, Teleskop.
A będzie jeszcze cieplej, ponoć w weekend ma być około 20 stopni. Teraz to wszystko, drodzy Państwo. Widzimy się w wydaniu głównym o 18:30. Do zobaczenia.